Gospodarka wolnorynkowa nie jest w stanie regulować się na bazie własnych mechanizmów. Potrzebne jest wsparcie systemowe, potrzebne jest wsparcie instytucji państwa, które w odpowiednim czasie, o odpowiedniej wartości rozdysponują kapitał na rynku wśród przedsiębiorców, szczególnie wśród sektora MŚP. I takie instytucje jak Polski Fundusz Rozwoju, jak Bank Gospodarstwa Krajowego, ale także Agencja Rozwoju Przemysłu są desygnowane do tego, żeby konkretne strumienie pieniądza przekazać do tych przedsiębiorstw, które najbardziej ucierpiały w trakcie kryzysu, ale także które będą potrzebowały średnioterminowej płynności w najbliższej perspektywie. Dyskutowaliśmy także o tym, czy inwestycje to jest temat, który w tym momencie jest niezwykle istotny. Inwestycje właśnie w sektorze MŚP. I także tutaj był konsensus w stosunku co do tego, że przede wszystkim w tej chwili trzeba zacząć myśleć o tym, co będzie w najbliższych miesiącach, a kwestie planów inwestycyjnych warto pewnie będzie odłożyć na czas, kiedy sytuacja na rynku się ustabilizuje, kiedy będziemy wiedzieli, jaki kapitał jest do dyspozycji, kiedy będziemy pewni tego, że te inwestycje, które zostaną poczynione, które wytworzą konkretne nowe moce produkcyjne, te moce zostaną właściwie alokowane i nasi kontrahenci odbiorą to, co zostało przez przedsiębiorców wytworzone.